Chłopaki, wasze pierwsze zadanie jest na ekranie. Musicie zrobić tort. Macie pięć minut. Wszystko jasne? Tak, szefie. Zaczynamy, przyjaciele. Bierzemy okrągłą foremkę i wycinamy pierwszy biszkopt. To są warstwy naszego przyszłego tortu. Wow, ale nasz tort będzie ładniejszy, kolego. Okrągła foremka. Stój! Zniszczysz ciasto! O nie, spójrz na ten cały bałagan! A zaraz to wszystko naprawię. Zrobię ciasto w kształcie góry. O tak. A co tam robią dziewczyny? A? Nie ma mowy, żeby chłopacy wygrali. Mamy tu gruszkę. Pokroimy ją na kawałki. O tak. Super. Teraz dodajmy troszkę koloru. Niech będzie fioletowy. To skrzydełka dla wróżki. Piękne. Udekorujmy nasz tort. Co? Spokojnie, robocie. Mam lepszy pomysł niż wróżki. Zrobimy tunel w naszej górze. Co ty na to? Świetnie. Pomogę ci. Przebicie tunelu młotkiem jest znacznie łatwiejsze. O, dobra robota! A ja przygotowałem prezent dla dziewczyn. Błąd, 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 restart, restart. System uruchomiony. Nadszedł czas, żeby dodać do naszego ciasta słodki syrop. Niech popłynie jak wodospad. O nie! Teraz na pewno nie pokonamy dziewczyn. Spokojnie. Mam pomysł. A co jeśli zbudujemy tory kolejowe i uruchomimy na nich pociąg? Bardzo szybko to zaprojektuję. Oto tory i wagoniki. Myślę, że ten pomysł jest niesamowity! Do wagoników wrzuciłem słodycze. Idealnie. Czas minął, przyjaciele! Co przygotowaliście? Zespół dziewczyn zrobił różowy tort z wróżkami. Wygląda ciekawie. A co u chłopaków? No też się postaraliście. Mm, wasz tort jest bardzo smaczny. Wow! Nawet pociąg jest jadalny. Chłopaki wygrywają.
Waszym następnym zadaniem jest przygotowanie makaronu. Zaskoczcie mnie czymś. Świetne zadanie. Już zacząłem. Ej, stój! O, zniszczysz ciasto! Musimy pracować delikatnie i ostrożnie. Rozwałkujmy to na stole. A teraz przepuszczamy ciasto przez maszynkę, żeby było mega cienkie. Janice! Spójrzcie na to! Ej, nie przeszkadzaj nam. Idź gotować u siebie. Hmm, a po co mam gotować, skoro robot zrobi wszystko za mnie? O, czemu pachnie spalenizną? O nie! Wystarczy! Och, trzeba ratować sytuację. Dodam do środka troszkę koloru. Makaron będzie piękny. Patrzcie na to! Nasz makaron na pewno zaskoczy szefa. Hmm. Chwilka. Mam pomysł. Eee, co ty robisz? O nie! Dziewczyny zrujnowały nasz makaron. Nie martw się, mam plan awaryjny. Będziemy potrzebować mojego nowego gadżetu. Wow! Jesteś robotem geniuszem! Teraz szybko zrobimy nowy makaron. Ekstra! Dodam sporo kolorowych barwników, żeby makaron wyglądał ładniej. Robocie, potrzebuję twojej pomocy. To nie to, to też nie to. O, złoty kran, tego szukałem. Super. Co powiesz na różową ścianę? Zainstalujemy na nim nasz złoty kran. To wygląda, jakby nasz makaron wypływał prosto z kranu. I to jest wasz plan? Zobaczycie, jak szef zareaguje, gdy spróbuje słodkiego makaronu z żelkami i sosem truskawkowym. O, super! Wspaniale! Ledwo zdążyłyśmy skończyć, ale było warto. Spójrzcie! O! Czas się skończył! Czas dowiedzieć się, co tym razem przygotowaliście. Zacznijmy od drużyny dziewczyn. Hmm. Jadłem już kiedyś słodki makaron. A to co? Tęczowy makaron? Z kranu? Nie, nie ma zwycięzców. Weźcie się wszyscy w garść. Waszym finałowym zadaniem jest robienie makaroników. Świetnie, zdążymy. Zacznijmy od ciasta i zróbmy słodkie kółeczka.
Ach, co za zapach cudowny! A teraz dodamy różowego kremu. O tak. I na środku po borówce. To wygląda fantastycznie. I jest niesamowicie pyszne. A my upiekliśmy ciasteczka w kształcie rekinów. Nie pokonacie nas, dziewczyny! Ha! Hej, kto to rzucił? A masz! A masz! Zebrałem tu idealny zespół na challenge kulinarny. Nakarmimy razem naszego Quentina. Cześć! Pierwsze zadanie to ciasto. O, świetnie, Quentin. Z przyjemnością je zrobię. Przede wszystkim skanuję warstwy przyszłego tortu. Wyglądają nudno i nieciekawie. Hmm, sprawdźmy. Trzeba to jakoś udekorować. Dodamy kolorów. Są jadalne, więc Quentin to pokocha. O mój Boże! Co za technologia! Wow! O! Pierwszy raz widzę robota farbującego ciasto. Ha! Babci czadowa fryzura! Modna! Robocie, przywróć mi mój kolor włosów. O, wszystko już jest w porządku, dziękuję. Doskonale, kontynuuję robienie tortu i wlewam śmietanę. W mojej głowie jest blender, który szybko zrobi pyszny krem. Wyciskam go na biszkopt. Kolejna warstwa i kolejna. Denny, podziel się ze mną gumą, proszę. Co? Nie ma mowy! A, no dobra, trzymaj. Dziękuję. Czas zrobić z tego mastyks. Kilka uderzeń i gotowe. Przykrywam tym ciasto. O, dobra robota! Dziękuję. Ja też chcę zadowolić Quentina ciastem czekoladowym z jego ulubioną nutellą. Dam jej naprawdę dużo. O, wystarczy. Tylko na to spójrzcie. Na górze dałam takie fajne paseczki. Całość troszeczkę podpiekę za pomocą palnika. Chyba się zepsuł, co robić? Niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo. Aktywuję tryb lasera.
Wow! Brawo, dziękuję, co za zapach! Mój robociku. Robociku, robociku. Wielkie mi rzeczy. O wiele bardziej interesujące jest gotowanie wszystkiego własnymi rękami. Wymyślę tort jeszcze fajniejszy niż ma robot. Dodam do niego dużo gumy do żucia. Mam tu cały automat. Ach, tylko nie mogę tych kulek z tego wyciągnąć. O, no dalej. Robocie, weź mi pomóż, proszę. Wow. Dzięki! Wcale nie jesteś taki zły. Teraz mogę udekorować mój tort. Patrzcie! Super, co? Smacznego! Wow, co za słodki zapach! Zacznę od tego jasnego tortu z gumą do żucia. Mmm, pyszny. Mogę też nadmuchać balona. Ekstra! Lubię to. Teraz spróbuję ciasta robota. Czad! Jakie piękne! Nie tylko na zewnątrz, ale i w środku. Wow! Tylko spójrzcie na placek od babci. Zawsze robi takie pyszne ciasta. To jest normalnie palce lizać, ale wygrywa robot. Dziękuję, jestem bardzo wdzięczny. A teraz przygotujcie mi burgera. O, zrobię burgera z moimi ulubionymi świeżymi warzywkami. Mmm, zapach zdrowia jest wspaniały. Uwaga, czas pokroić ogórki, pomidory i cebulę. A także usmażyć soczystego kotlecika. Przepis na burgera jest prosty. Trzeba pokroić bułki, posmarować keczupem i musztardą, dodać kotleta, warzywa i zieloną sałatę. Gotowe. Skończyłam. Co to jest? Niezidentyfikowany obiekt. Keczup na głowie. Błąd, błąd, błąd. Robot jest zepsuty. Robot jest zepsuty. Gotowanie burgera, gotowanie burgera. Potrzebuję bułki. iPhone zastąpi bułkę. Idziemy dalej. Kolejne składniki. Potrzebuję kawałek bułki w postaci iPhone'a. I ostatni składnik. Olej. Polewam nim burgera. Burger jest gotowy. Robot sobie poradził. Ola Boga, robocie!
Co ja zrobiłem? O, czas się kończy, a ja nic nie mam. Dobrze, że można zamówić gotowego burgera. Ach, jest super! Mamy to! Smacznego! Wow, te burgery są świetne! Z wyjątkiem burgera z iPhone'ów. Zacznę od burgera, który zrobiła babcia. No, nie jest zły. Ale ten burger pachnie najbardziej aromatycznie. Poznaję ulubiony smak. O, rety. Super! Kto jest zwycięzcą? Mój braciszek wygrywa. O tak, hurra! No dobrze, waszym ostatnim zadaniem jest przygotowanie mi lemoniady. Kto poradzi sobie najlepiej, ten wygra. A tak, uwielbiam robić słodkie napoje z żelkami. Wsypię sporo misiów do szklanki i zaleję je Sprite'em. Tylko muszę go otworzyć. O, jakie to trudne! O, robocie! O, pomóż mi, proszę! No weź, jesteś silny! O, wow! Dzięki! Wygląda pysznie. Lemoniada gotowa. Dodam tylko słomkę. Cieszę się, że mogłem pomóc. Niebezpieczna sytuacja. Alarm. Mamy zadymienie. Robot wszystkich uratuje. O rety, ktoś nie wyłączył piecyka! O, witam cię, robocie. Jesteś na czas. Pomożesz mi? Oczywiście. Powodzenia. Mam nadzieję, że ci się uda. O, chyba tego dymu już jest mniej. Proszę, kotek uratowany. Potrzebuję gaśnicę. Przyda mi się do przygotowania lemoniady. Świetnie, dziękuję. Do zobaczenia. Yy, spoko, na razie. I co słychać, koteczku? Oto jestem. Tęskniliście? Przyniosłem suchy lód. I teraz zrobię z niego lemoniadę. Dodaję słodki syrop i mój sekretny składnik. Brawo. Gotowe. Wspaniale. Wow, robocie, pięknie. A, fajnie! Czad! A ja wolę świeżo wyciśnięty sok pomarańczowy. O, Tak, dalej, babciu. Ozdobię go różą ze skórki pomarańczy. Smacznego. O rety, ale super! Tu jest coś ciekawego. Ha, zacznę od śmiesznej lemoniady w kształcie misia. Mmm, nieźle, braciszku. A co przygotował robot? Wygląda fajnie, ale wcale nie smakuje dobrze. Niestety nie podoba mi się. O, sok pomarańczowy. Jaki orzeźwiający! Babciu, jesteś geniuszem! Wygrałaś! Ulala, babcia rządzi!